Czy pilot mówi poważnie?
Proszę zapiąć pas i się uspokoić.
Mój drugi kumpel buduje tam niezłą hawirę na Dominikanie.
To na pewno tutaj? Halo, proszę zaczekać!
Moje życie jest teraz tutaj, w dziczy.
Albo się pan uspokoi, albo wyrzucę pana z samolotu.
Ale przecież my nie jesteśmy w samolocie! Hej, ludziska, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak jednoczę się z naturą i odnajduję swą wewnętrzną małpę.
Nie zapomnijcie o łapkach i subkach dla mojej małpki i zaczynamy! Nuda, zupełnie nic nie ma w tej telewizji.
No właśnie, tak siedzimy i siedzimy w tym domu. Może wyskoczymy gdzieś na ferie.
Chyba nic z tego, tata zbiera na nowe gry.
A myślałaś, żeby mu schować gdzieś tą konsolę?
Raz to zrobiłam i nie skończyło się to dobrze. W zamian schował mi kluczyki z samochodu.
No tak, pamiętam.
Ziutek? Halo? Hej, brachu, słuchaj. Mój bliski znajomy jest pilotem i udało mi się zarezerwować dla was 4 miejsca w samolocie. Co? W jakim samolocie? O czym ty mówisz? Wiem, że wasze dzieciaki mają teraz ferie zimowe. Co powiesz na tydzień u mnie na Jamajce? Ale że tak za darmo i ty stawiasz? No a jak? To jakoś do ciebie niepodobne. Co ty kombinujesz? Dlaczego od razu zakładasz, że coś kombinuję? Przyjeżdżacie czy nie? Właściwie żonka wierciła mi ostatnio dziurę w brzuchu, żebym ich gdzieś zabrał. No i świetnie! Wyślę ci bilety mailem i za 2 dni widzimy się u mnie na Jamajce. Dzięki, pa! No tego się po ziutku nie spodziewałem.
Uwaga, uwaga, będziemy lądować awaryjnie. Proszę zapiąć pasy. Nie dolecimy na Jamajkę, bo pilotowi nie chce się dalej lecieć.
Ten pilot chyba zwariował.
Ale niespodzianka.
Przepraszam.
Tak?
Czy pilot mówi poważnie?
Oczywiście, proszę zapiąć pas i się uspokoić.
No dobra, przebraliśmy się.
A, świetnie. Nie no, to jakiś skandal, nie do pomyślenia.
No i co teraz zrobimy?
Powinni nam zwrócić pieniądze, nie?
No tak, tylko my za te bilety nie płaciliśmy.
Czekaj, tam jest stewardesa. Zaraz z nią pogadam.
Mamuś, kiedy będzie obiad?
Zaraz tatuś wszystkiego się dowie.
Przepraszam, proszę zaczekać.
Tak?
Przepraszam, ale to jest jakieś totalne nieporozumienie. Mieliśmy wylądować na Jamajce, a nie na Dominikanie. Kto do tego dopuścił?
Ach, śmieszna sytuacja. <laughs>
Nie widzę w tym nic śmiesznego.
Ach, powiedziałam pilotowi, że ma niemodną fryzurę, a ten głuptas się obraził, strzelił focha i powiedział, że dalej nie leci. <laughs>
Pani sobie chyba żartuje. Na moim bilecie jest napisane Jamajka i tam właśnie chcę się znaleźć.
Proszę pana, proszę się uspokoić i powiedzieć mi, co pan widzi dookoła. Palmy są?
No są.
Słońce i błękitne niebo jest?
No to prawie jak na Jamajce, nie ma co marudzić, do widzenia.
Żadne do widzenia, chcę rozmawiać z pilotem i to natychmiast.
Albo się pan uspokoi, albo wyrzucę pana z samolotu.
Ale przecież my nie jesteśmy w samolocie. Złożę skargę na tą linię lotniczą. Paranoja.
I co powiedziała?
Że mnie wyrzuci z samolotu.
Co?
No mówię ci.
Dobra, nieważne, przebierz się, zostaw rzeczy w przechowywalni bagażu i coś wymyślimy.
Ja chcę na basen. A ja na plażę.
Ta babka chyba miała rację, na Jamajce musi być podobnie.
No jest pięknie, ale nie będziemy przecież spali pod gołym niebem. Zobacz, jakie chmurzyska przyszły.
Masz rację, zadzwoń do Ziutka, może coś wymyśli.
No, byle szybko, czuję, że zaraz lunie.
Siema, brachu, gdzie ty jesteś? Na Jamajce jest teraz taka piękna pogoda, a nie jednej chmurki. Wygląda na to, że twój kumpel pilot jest przewrażliwiony na punkcie swojej fryzury i postanowił nas wysadzić jedną wyspę wcześniej. Jesteśmy na Dominikanie. Czułem, że tak to się skończy. Naprawdę? Słuchaj, nieważne, uspokój się. Tak się składa, że mój drugi kumpel buduje tam niezłą hawirę na Dominikanie. Uff, to dobrze, już się bałem, że będziemy musieli spać w dżungli z krokodylami. Przenocuję was dzień lub dwa, a potem katamaranem przypłyniecie do mnie na Jamajkę. Zaraz wyślę ci namiary GPS, trzymaj się. Chyba jesteśmy uratowani. No to jesteśmy.
Ha?
To na pewno tutaj?
No tak twierdzi GPS. Google chyba nie kłamie, prawda?
Ale to jakaś ruina.
Ziutek wspominał, że dom jest jeszcze w budowie, ale nie sądziłem, że to jeszcze stan surowy.
Dobra, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Może tam w głębi jest trochę lepiej.
Nie podoba mi się ten pomysł. Trochę tu creepy, tato.
Co to było?
Sufit się zawalił.
Dobra, zbieramy się stąd. Bezpieczniej będzie spać na plaży.
Wiesz co, chyba nie będzie tak źle, już kiedyś spaliśmy na plaży.
No tak, ale wtedy mieliśmy namiot.
I tam nie było krokodyli. Słuchaj, może byś zadzwonił do brata Leona. Na pewno ma tu jakiś hotel.
Oj, przestań, nie będę dzwonił do brata milionera za każdym razem, gdy mam problem. Spróbujmy się przespać i o tym nie myśleć. Rano coś wykombinujemy.
Dobra, spróbujmy jakoś przetrwać tą noc, ale będzie przygoda.
O, dzień dobry, mamuś, ale sobie pospałaś.
Ach, ale mi się dobrze tutaj spało. Gdzie tata?
Poszedł poszukać jakiegoś hotelu, zabrał ze sobą twoje niebieskie kółko.
Mówisz poważnie?
Aha, z jakieś 2 godziny temu.
O nie! Andrzej! Kochanie! Andrzej! Andrzej! Nie no, tu też go nie ma. Mężuś! Zostawcie łapki w górę, żeby się wreszcie odnalazł. Leon, naprawdę bardzo, bardzo ci dziękuję, że ugościłeś nas w swoim hotelu. Jak tylko go znajdę, od razu dam ci znać. Dobra, dzięki, pa!
Co robisz?
Sama już nie wiem, może trafił do rezerwatu delfinów czy coś?
Tata raczej nie wygląda na delfina.
To niemożliwe. Przeszukaliśmy tą wyspę wzdłuż i wszerz, nigdzie go nie ma. Nigdy się jeszcze nie zgubił na tak długo.
A tam za hotelem szukałaś?
Właściwie tam jeszcze nie sprawdzałam.
Ej, mamuś, przestań. Tata by się nie zgubił kilometr od cywilizacji.
Wiesz co, nie zaszkodzi sprawdzić. Chodźcie. Mężuś, jesteś tu?
Tata! Mamo, mówię ci, taty tu nie ma.
Cicho, cicho, kochani, coś tam słyszałam.
Gdzie?
Tam, w tamtym goszu, chodźcie!
Co to za miejsce?
To nie jest naturalna ścieżka. Ciekawe, kto ją wydeptał.
Kto by pomyślał, dżungla obok hotelu. Trochę creepy.
Co to? Tam, tam, tam był jakiś facet, chodźcie! Halo, jest tu ktoś? Wow. Halo, proszę zaczekać! Halo, proszę pana! Proszę to odłożyć, ja tylko szukam męża. Andrzej, czy to ty?
Tata?
Rodzinka?
Tata!
Tak się cieszę, że was widzę. Chodźcie, pokażę wam coś. Witajcie w moim królestwie. Mam tu nawet swój tron.
Naprawdę sam to wszystko zbudowałeś?
Aha, miałem sporo wolnego czasu.
Całkiem nieźle ci to wyszło, ale chodź, zbieramy się już do domu.
Kochanie, ja nigdzie nie idę. To jest teraz mój dom.
Zaraz, chwila, moment. Jak to nie chcesz wracać do domu?
Odkryłem tutaj prawdziwe szczęście i spokój. Moje życie jest teraz tutaj, w dziczy.
Żarty sobie robisz? Szukam cię od 2 miesięcy, twój szef się niepokoi, twoja mama, a ty się bawisz w Robinsona Crusoe?
Julia, ja mówię poważnie, wybudowałem tu sobie nowy dom, założyłem ogród, mam nawet nowych przyjaciół.
Jaki dom? Masz na myśli ten szałas? Rozleci się przy pierwszym tajfunie, a to są posągi, a nie prawdziwi ludzie.
Ciii. Ciszej, rani się jego uczucia. Chodź, pogadamy gdzie indziej.
Zwariuję z nim.
Mówię ci, życie w dziczy jest naprawdę fajne. A tak w ogóle jak nie znaleźliście na tym odludziu?
Kochanie, kilometr stąd jest hotel, który należy do twojego brata Leona.
Że co?
No tak, naprawdę blisko, w tamtą stronę.
Chcesz powiedzieć, że od kilku tygodni żywię się larwami, a tuż obok jest wypasiony hotel?
Oj, szkoda, że nie próbowałeś tych pączków, ale skoro wolisz żyć tutaj, to twoja sprawa.
A mają placki?
Mhm, to całe mnóstwo z czekoladką i owocami.
Zmieniłem zdanie, zaczekaj!
I jak tam, mężuś, nadal chcesz budować nowe życie w dziczy?
Może jak skończą mi się pączki.
Okej, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subki, jeśli ten guziczek na dole jest czerwony, wciśnijcie go, by był szary i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Pa! Którędy my tu przyszliśmy? Może tamtędy? To najgorsze ferie w moim życiu. Na dodatek zwiało mi kółko, żona mi tego nie wybaczy. O, widzę plażę! Teraz tylko trzeba znaleźć cywilizację.